Witajcie. Jest taka funkcja, dzięki której możemy sprawdzić wiele warunków. Pierwszy warunek, który jest spełniony, jest wtedy brany komunikat z tego warunku i wyświetlany. Jak to robimy? Równa się warunki, otwieramy nawias i teraz wypisujemy poszczególne warunki i teksty, które będą się wyświetlać po spełnieniu tego warunku po średnikach. Czyli mamy tak, warunek pierwszy. 5 jest mniejsze od 4. I napiszemy sobie fałsz. Następnie damy sobie 5 jest większe od 4. I to będziemy mieli prawda. A tu będziemy mieli 5 jest równe 5 i będziemy mieli kolejny warunek. I w tej chwili, ponieważ 5 jest mniejsze od 4, to jest fałszem. To twierdzenie jest fałszem, w związku z czym ten fałsz nam się nie wyświetli. Przejdzie nam do pierwszego prawidłowo sprawdzonego warunku, czyli 5 jest większe od 4, to jest prawda. Wyświetli nam się prawda. Bierze bowiem pierwszy spełniony warunek. Tego warunku już nie wyświetli. Natomiast jeżeli ten warunek sprawimy, że on będzie fałszywy, wyświetli wówczas ten warunek. No i sprawdźmy. Mamy to, że to jest prawda, ponieważ ten warunek jest spełniony i jest to komunikat prawda. Jeżeli chcielibyśmy wyświetlić ostatni komunikat, to wystarczy, że tutaj zmienimy warunek na fałszywy i mamy, że jest to kolejny warunek. To by było na tyle. Dzięki, heja!